Kochasz ten sport? Całym sercem? Bo jeśli nie, dajmy sobie spokój. Nie otwierajmy drzwi, które nas przytrzasną. Kocham ten sport. Żyję nim. W kolejce stoi tysiąc chłopaków, którzy mają bzika na punkcie kosza. Pasja zawsze wygrywa z talentem. Talent masz wielki, ale co z pasją? Walczysz sam ze sobą. Gdy wychodzisz na boisko, myśl, jestem najlepszy. Zapytam raz jeszcze: kochasz ten sport? Look at-